Kryteria człowieczeństwa. No bo to jest takie podstawowe pytanie. Czy to człowiek, czy nie człowiek? Dlaczego to takie ważne? No bo człowiek ma swoje prawa. Człowiek, mówi się, to brzmi dumnie. Jako ludzie jesteśmy wobec siebie zobowiązani, żeby się nie krzywdzić, nie zabijać. Więc człowiek ma prawo do życia. Każdy człowiek. Ale to pytanie, czy to już człowiek, czy w ogóle to jest człowiek i czy to jest pełny człowiek, wchodzi w zakres filozofii, różnych rozważań, również badań biologicznych, medycyny. I to jest bardzo, bardzo ważne pytanie, ponieważ dzisiaj niektórym ludziom tego człowieczeństwa się odmawia. Otóż, proszę Państwa, przyjrzyjmy się temu troszkę bliżej. Jest taki filozof, który się nazywa Singer, Australijczyk, dosyć sławny z tego, że popierał eutanazję, ale on wyszedł z założenia, że człowiekiem jest tylko ten, kto potrafi planować przyszłość. Jeżeli nie potrafi, to znaczy, że nie jest w pełni człowiekiem i nie ma żadnych praw. Proszę zobaczyć, co za tym idzie. Za tym idzie zabijanie człowieka, który jest na przykład w śpiączce, po wypadku, to dotyczy każdego z nas. On po prostu uważa, że takich ludzi należy eliminować, bo nie są już ludźmi. To samo dotyczy oczywiście noworodka, no bo noworodek nie potrafi jeszcze zaplanować swojej przyszłości, nie potrafi sobie zorganizować pokarmu, nie potrafi bardzo wielu rzeczy, jest niezaradny, wymaga opieki. Czyli pytanie, czy jest człowiekiem. Niektórzy nie chcą uznać w nim człowieka, uważają, że może z czasem. I te kryteria, które miałyby się pojawić, są takie płynne, ponieważ życie ludzkie jest procesem, w związku z czym nie można ustalić żadnej takiej jednoznacznej granicy, <laughs> od kiedy dziecko jest człowiekiem, a kiedy jeszcze nie jest. To są tylko takie dywagacje filozoficzne. Ale one są bardzo niebezpieczne, ponieważ wpływają na zachowania całych społeczeństw. No więc przyjrzyjmy się, proszę Państwa, temu noworodkowi. On się urodził i czym on się różni od dziecka, które jest w trakcie porodu albo dziecka, które się jeszcze nie urodziło? Otóż przede wszystkim oddycha. Czyli czy można uznać fakt, że dziecko już oddycha, pobiera tlen z powietrza, że uruchomił się drugi obieg krwi, że uruchomiły się płuca, za jakiś objaw człowieczeństwa. No ale to może stać się wcześniej, może stać się później. Praktycznie to nie jest żadna granica. Po prostu to jest rozwój człowieka. Kiedy przechodzi z łona matki na ten nasz y, otwarty świat, kiedy musimy pobierać tlen, każdy z nas oddycha, no a przedtem, przedtem ćwiczy, w związku z czym nie ma to żadnej różnicy. No ale można powiedzieć, że to dziecko, które się już urodziło, to może nie jest człowiekiem, a może nie jest człowiekiem, jeśli nie ma wszystkich cech, które ma zdrowy człowiek, czyli jeżeli jest na przykład zespołem Downa, albo kiedy ma jakąś inną wadę genetyczną, no i ta wada powodowałaby, że on nie jest człowiekiem. No ale pójdźmy dalej, czyli wejdźmy w ten okres prenatalny. Proszę Państwa, to jest odmawianie człowieczeństwa dziecku w łonie matki. No to jest taka naciągana sprawa. Przychodzą feministki i krzyczą, bo to jest mój brzuch, dziecko jest częścią mojego ciała, nikomu do, nic do tego, to ja decyduję. Ale proszę Państwa, dziecko nie jest częścią ciała matki i to jest bardzo łatwe do udowodnienia, bo nauki biologiczne, medycyna poszły już tak daleko, że to jest bardzo oczywiste. Dziecko jest zupełnie osobną istotą, która się poczęła w łonie matki i może mieć inną płeć, ma inny garnitur genetyczny, jest na swoim własnym szlaku rozwojowym i tak się rozpoczyna życie każdego z nas. Więc to jest znowu naciągana sprawa. No ale w czasie ciąży można też wyznaczyć pewne no, takie granice. No i próbują to zrobić. No więc jeżeli nie urodzenie, no to może, może przeżywalność. I o tej przeżywalności się ciężko mówi. To znaczy, jeśli dziecko urodzi się przedwcześnie, no to może przeżyć bez matki, da sobie radę czy nie. Kiedyś uznawano to jako dwadzieścia cztery tygodnie i cała, prawda, sprawa Roe przeciwko Wade amerykańska była właściwie oparta na tym założeniu, że do dwudziestego czwartego tygodnia to dziecko nie jest człowiekiem, nie ma jeszcze praw, w związku z czym ym, można z nim zrobić, co się chce. Ale proszę Państwa, to jest bardzo płynna granica. Dzisiaj się już ratuje dzieci w dwudziestym drugim tygodniu ciąży. Nawet czasami zdarza się, że wcześniej. W związku z czym to, czy dziecko przeżyje, zależy od y, oprzyrządowania medycznego, od naszych umiejętności, od wiedzy, od sytuacji, która powoduje, że ono się rodzi w jakimś miejscu, które bardziej lub mniej może mu pomóc, może go ratować, lub też chce, lub nie chce to zrobić. Także, proszę Państwa, ta przeżywalność to jest kompletny przeżytek. No, powołują się niektórzy, że święty Tomasz z Akwinu właśnie mówił o przeżywalności i przed przeżywalnością twierdził, że to jeszcze nie jest dziecko. Ale proszę Państwa, feministki krzyczą, że nie chcą być w średniowieczu. To było średniowiecze i poziom nauki i wiedzy był taki, jaki po prostu był w średniowieczu. Więc nie cofajmy się do średniowiecza, ponieważ dzisiaj możemy zajrzeć do łona matki i zobaczyć, jak to dziecko wygląda, jak się rusza i tak dalej. No ale proszę Państwa, dalej będą pierwsze ruchy. A może kiedy matka wreszcie zaczyna czuć, że dziecko się rusza, to może ten moment uznać za to, że ono faktycznie żyje, że jest człowiekiem. No ale proszę Państwa, to znowu jest bardzo płynne, bo kobieta, która pierwszy raz jest w ciąży, odczuje te ruchy znacznie później, nawet w dwudziestym drugim tygodniu ciąży. A ta, która już wie, o co chodzi, która już rodziła w osiemnastym, no proszę zobaczyć, to jest naprawdę <laughs> miesiąc różnicy. Więc o co można od tego odliczać? Absolutnie nic. No to cofajmy się dalej. To miejsce przebywania, niektórzy uważają, że łono matki to jest w ogóle miejsce, gdzie człowiek nie jest człowiekiem, no ale to już jest takie naginanie sprawy i jeżeli chcą się do tego odnieść, no to mówią, że dwanaście tygodni. Przerywanie ciąży do dwunastego tygodnia ciąży. Dlaczego? Dlatego, że w dwanaście tygodni ten pierwszy kwartał to w zasadzie są już ukształtowane wszystkie narządy, no na tyle, że to wszystko już nieźle funkcjonuje, w związku z czym wcześniej, no to nie ma jeszcze dziecka, ale dwanaście tygodni to jest ta granica. I tak mieliśmy w ustawie tej narzuconej nam przez Związek Radziecki w pięćdziesiątym szóstym roku. O tym mówi pan Tusk dzisiaj, że do dwunastego tygodnia, zaczarowany dwunasty tydzień. Ale proszę Państwa, to nie jest żadna cezura, to nie jest żadna granica, to nie ma takiej możliwości, żeby powiedzieć, czy dziecko ma dwanaście czy dziesięć. No tutaj jeszcze powinniśmy zaznaczyć, że inaczej ciążę liczy lekarz, a inaczej neonatolog, ten, który patrzy na rzeczywisty wiek dziecka. Otóż lekarz liczy ciążę od pierwszego dnia ostatniej miesiączki matki, a to jest mniej więcej dwa tygodnie wcześniej niż nastąpi poczęcie. Czyli dziecko jest o dwa tygodnie młodsze niż tak zwany wiek ciążowy. I na to trzeba zwracać uwagę. Może być jeszcze młodsze, jeżeli kobieta miała jakiś dziwny cykl i ta owulacja nastąpiła znacznie później.
W związku z czym dzisiaj, kiedy oglądamy tego małego dzidziusia na U S G, możemy określać, jaki on jest duży, możemy go zmierzyć, możemy porównać jego cechy i na tej podstawie się mniej więcej wiek ustala. Ale to nie jest żadne kryterium. Żadne kryterium nie może się opierać na czymś, co jest zmienne i co jest procesem. A życie, proszę Państwa, jest procesem. Więc jeżeli nie dwanaście tygodni, to może sześć. W Stanach Zjednoczonych zrobiono taką cezurę, że powyżej szóstego tygodnia, kiedy serce dziecka bije, nie można go już zabić. No i w tym momencie pytanie, co te pierwsze tygodnie, bo bicie serca. Tylko że znowu to jest zupełnie niedokładne, ponieważ pierwsze ruchy serca następują w osiemnastym dniu od poczęcia, a w dwudziestym pierwszym dniu od poczęcia, czyli po trzech tygodniach, serce bije już regularnie, szybciutko, ponieważ serce jest konieczne, żeby rozwijały się wszystkie narządy, żeby ta krew dopływała gdzie trzeba. I proszę Państwa, trzy tygodnie. No, ustawodawca amerykański stwierdził, czwarty tydzień to jeszcze nie wiadomo, bo może nie być możliwości zbadania. No, najczęściej to widać na U S G, taki pulsujący punkcik. No, ale ten tydzień zostawmy ze względów badawczych. Natomiast następne dwa tygodnie to jest właśnie ta różnica w określaniu czasu ciąży, ponieważ my mówimy o wieku dziecka, a oni mówią o wieku ciążowym, czyli liczą znowu dwa tygodnie więcej od pierwszego dnia miesiączki matki. No i niektórzy się dziwią, no jak to tak wcześnie bije serce dziecka, niemożliwe. No tak, ale to jest znowu proces. To nie jest tak, że nagle cyk i zaczyna bić serce. To serce musi się rozwinąć, to wszystko trwa. Więc cofamy się jeszcze bardziej, cofamy się do poczęcia. No i w tym momencie, co to jest poczęcie? Znowu następują pytania. Mówimy, że poczęcie, i tak nauki biologiczne mówią, to jest połączenie się komórek rozrodczych od ojca i matki. I wtedy powstaje nowa istota, mówimy o człowieku, istota ludzka, która jest niepowtarzalna. Ona ma swoje własne cechy i znajduje się na swoim własnym szlaku rozwojowym. I od tego momentu, kiedy się te komórki połączą, następuje rozwój, no w związku z czym mamy do czynienia z człowiekiem. No ale można mówić, no jak to, ta jedna komórka to już człowiek? Proszę Państwa, po pierwsze, to nie jest jedna komórka, tylko to jest komórka w trakcie podziału, bo połączenie się komórek rodzicielskich powoduje, że ta, ta połączona komórka, ona już się dzieli i następuje bardzo dynamiczny rozwój, czyli krótko mówiąc, następuje szlak rozwojowy życia tego człowieka, który się począł.
No ale znowu mamy manipulację, bo tak jak mówiłam, możemy wyliczyć ten wiek ciążowy, czyli doliczać te dwa tygodnie, ponieważ lekarz zakłada, że kobieta to jest taka idiotka, która nie jest w stanie znać swojego cyklu dokładniej, a kiedy miała krwawienia, to wie, a kiedy miała owulację, to nie ma pojęcia, w związku z czym ciągle liczy się ciążę od tego pierwszego dnia ostatniej miesiączki matki, ostatniego krwawienia, doliczając te dwa tygodnie albo więcej. Natomiast czasami bywa, że to się jeszcze naciąga w drugą stronę, bo proszę zobaczyć, co robią producenci pigułki dzień po, czyli wszystkich środków wczesnoporonnych. Oni twierdzą, że poczęcie jest równoznaczne z implantacją, czyli z zagnieżdżeniem się dziecka w łonie matki i w śluzówce macicy. A to się dzieje mniej więcej tydzień po poczęciu. To tak jakby ten pierwszy tydzień jeszcze nie było człowieka, a kiedy już nastąpi implantacja, no to wtedy mamy do czynienia z człowiekiem, który się rozwija i wtedy to już byłaby aborcja, a wcześniej to nawet nie ma mowy o aborcji, ponieważ tak jakby nie istniał ten nowy człowiek, który się począł. Czyli można wykręcać tą podstawową wiedzę i podstawowe fakty na bardzo różne sposoby, w zależności od potrzeb. No to jest bardzo przykre, ponieważ kryteria człowieczeństwa to jest fundament, na którym siedzimy. Fundament, który zapewnia, że mamy prawo do życia, że nasze dzieci mają prawo do życia. I powinniśmy sobie zdawać sprawę z tego, że jedynym punktem, od którego możemy cokolwiek mierzyć, od którego możemy powiedzieć, że człowiek się zaczyna, to jest właśnie połączenie komórek rodzicielskich, czyli to prawdziwe poczęcie. Proszę Państwa, proszę przemyśleć, ponieważ dzisiaj pojawiają się takie określenie, że w łonie matki to jeszcze nie człowiek, on nie ma żadnych praw. To są po prostu nadinterpretacje w jakimś określonym celu, najczęściej dla własnej wygody, dla własnych potrzeb, albo żeby innego człowieka sterroryzować, żeby go po prostu życia pozbawić. Także sytuacja jest ważna i do tego musimy wracać. Dziękuję bardzo. Zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka h l i kropka org kropka p l, gdzie umieszczamy bardzo dużo ciekawych informacji na bieżąco i z Polski, i z zagranicy dotyczących życia i rodziny. Dziękuję. Do zobaczenia.